Cześć, ja jestem Kamil, jak już może wiecie, a to jest suplement do mojego filmu z Małego Szlaku Beskidzkiego, którego jeśli nie oglądaliście, to możecie go gdzieś tam w którymś rogu teraz zobaczyć. Jeśli oglądaliście jednak tamten film, wiecie już, że nie udało nam się go ukończyć w całości. Musieliśmy niestety pominąć jeden fragment, który dzisiaj mam zamiar zrobić. Dlatego właśnie wspinam się mozolnie pod tę górę, póki co asfaltem, żeby zrobić te dodatkowe, a w zasadzie brakujące trzydzieści parę kilometrów. Wyszedłem z Zembrzyc, idę do Myślenic i mam nadzieję, że coś dzisiaj na tym szlaku spotkam ciekawego. Coś ciekawego mam na myśli widoki. Chociaż o piętnastej około zapowiadają burzę. Mam nadzieję, że jakimś cudem mnie ominie. Miało być ładnie, kurczę. <laughs> Zawsze tak jest. Ale co, mamy lipiec jaki mamy. Nic na to nie poradzimy. Chociaż dzisiaj już jest pierwszego sierpnia. <laughs> Szybko leci to lato. No i powiem wam, ciekawa sytuacja, bo po podejściu asfaltowo-szutrowym teraz to nagle muszę zejść tam. Po trawce na dół. A tutaj swoją drogą po drodze piękne widoczki. Piękne, piękne, naprawdę piękne domy z ogrodami. Chciałoby się tutaj żyć <laughs> na odludziu, tylko pytanie, jak tutaj w zimę podjechać. Chyba kładem albo ciągnikiem. Myślę, że łańcuchy mogą czasem nie dawać rady. No ja tutaj naprawdę co chwila muszę się zatrzymywać. Zobaczcie sami. Jak tu przejść obojętnie.
Jak można zauważyć, dzisiaj na szlaku jestem sam. Sam przemierzam ten odcinek i ciekawi mnie, czy choćby dlatego, że jest dzisiaj piątek i są wakacje, to czy spotkam dzisiaj dużo ludzi na szlaku. Póki co nie widzę nikogo. Mogę się delektować samemu w ciszy, w spokoju. Niewątpliwą zaletą tego, że jestem tutaj sam, jest to, że mogę nieskrępowanie gadać do kamery. A moim jedynym rozmówcą, choć nieco niemym, <laughs> jesteście wy. I znowu asfalt. Jak już miałem mówić, że taki to szlak, dróżka po prostu dla samochodów w zasadzie, to właśnie jest niespodzianka, bo szlak sobie skręca tam. Więc zaczyna się coś dziać. Fajnie. Fajnie, podoba mi się póki co. Kurczę, to będzie niezła historia, jak się okaże, że fragment, który ominęliśmy na całym szlaku, to był ten najładniejszy fragment. Na szczycie Chełma chciałem nagrać, że tam krzyżuje się szlak z Kalwarii Zebrzydowskiej, ale zostałem totalnie zaatakowany przez strzyżaki sarnie, które możecie kojarzyć pod nazwą, mówi się o nich, że to są latające kleszcze. Było ich tyle, spryskałem się od razu mugą, nic ta muga nie dała. Zaczęły na mnie i tak siadać, po prostu wkręcać się we włosy. Musiałem szybko <laughs> założyć, dobrze, że mam polar ze sobą. Założyłem polar i uciekłem stamtąd. Było tam ogólnie dosyć gęsto, właśnie dużo owadów. A owady to szczerze wam powiem, że to jest, <laughs> to jest mój największy przeciwnik w naturze. Jak ja kocham góry, kocham naturę, kocham śpiew ptaków, to wszystko, otoczenie, kolory, tak owadów po prostu nienawidzę.
Chełm to jeden z dwóch bardziej wybitnych szczytów na dzisiejszym szlaku. Drugi z nich to Babica, do której mam jeszcze sporo kilometrów. Tam będzie takie mocniejsze podejście. A teraz znowu piękny, długi trakt. No przecież położyć się tutaj i odpocząć to jest coś pięknego. Ja już na asfalcie, ale zejście do Palczy najgorszą ścieżką chyba z możliwych. Zarośla, <laughs> jakaś glina śliska. Masakra, jeszcze w pajęczynę taką wielką wszedłem na całą twarz. Oj, musiałem ją wypluwać wręcz. No ale już na asfalcie z powrotem. Fajny jest ten szlak bardzo dzisiaj. No oprócz tego jakichś takich małych, naprawdę małych fragmentów, to jest w większości po płaskim, a podejścia są takie dosyć łagodne. Mm. Nie jest też jakiś rozwalony. Jest dużo łąk, jest bardzo dużo punktów widokowych. Także jestem bardzo pozytywnie zaskoczony póki co. I jak na złość, na podejściu znowu musiałem zasłonić ręce, bo ponownie jest atak strzyżaków. Masakra jakaś. Uff. <clears throat> Od razu się wpinają we włosy na rękach. Ech, mam nadzieję, że żaden na karku mi nie usiądzie, bo niestety to mam niechronione. Odganiając się przed owadami, nawet nie wiem kiedy zrobiłem dwieście metrów w górę. <laughs> Czeka mnie jeszcze drugi raz tyle, ale na dłuższym dystansie, więc myślę, że jest całkiem spoko. A tymczasem doszedłem znowu do zabudowań.
Do Babicy godzinka, a mi wystarczy Babica Zachodnia, bo tam mam wiatkę, gdzie przystanę sobie na przerwę, akurat w połowie trasy i na jakieś jedzonko. A teraz to, czego dawno nie było. Odpoczynek zrobiony, bardzo fajna wiatka. Stopy wywietrzone. A w sumie dlaczego ja tu jestem? Po prostu nie lubię zostawiać spraw niedokończonych. Strasznie mnie to gryzło, że być może ominęliśmy coś wartościowego. Jak chyba sami widzicie, ja również. Tak właśnie było. Przed nami Babica, troszkę polanek z tego co widziałem na mapie, a potem około dwanaście kilometrów już lasem, w zasadzie zejścia do Myślenic. I Myślenice, meta. Zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Mam nadzieję, że tak. Póki co było świetnie. Powiem wam, że szlak, którym szedłem i idę cały czas, to jest chyba najbardziej dziki fragment M S B. Co chwila błoto, bagno, obejście jakimiś chaszczami. Straszne, widzisz świetną ścieżkę dalej. Nie, szlak prowadzi obok, najbardziej zarośniętym po prostu miejscem. Mam trochę dosyć już tego. Pierwsza połowa była świetna, ta jest bardzo męcząca i tempo też spadło, mimo że to zejście w zasadzie. Zobaczymy co dalej, no liczę, że będzie trochę lepiej, no ile może tak być w końcu.
Zbliżam się do dwudziestego piątego kilometra i muszę potwierdzić to, co mówiłem w tamtych filmach. Czyli <laughs> dwadzieścia pięć to jest tak, że idziesz z przyjemnością. Powyżej już się robi, już się trochę po prostu nie chce. No a bliżej czterdziestu to już jest walka. I kolejna kapliczka. Mam nadzieję, że złapałem je wszystkie. <laughs> Także teraz wernisaż kapliczek. Zapraszam. To bardzo optymistyczne, bo podkręciłem trochę tempo. Godzina trzydzieści Myślenice, a za godzinę dwadzieścia pięć ma padać już, więc myślę, że spokojnie zdążę zejść do miasta przynajmniej, bo tutaj gdyby popadało, to by już naprawdę było bagno. Ach, nudy, nudy generalnie. Nudy, trochę zejścia, trochę podejścia. Nic ciekawego, nic ciekawego, dużo omijania, dużo przedzierania się przez pajęczyny i tyle. Więc myślę, że nic już się do końca nie zmieni. No to korzystając z wypłaszczenia terenu, chyba mogę podsumować dzisiejszą wycieczkę. No tak jak mówiłem generalnie, no do, do połowy mi się bardzo podobało. Było fajnie, było łagodnie, było przyjemnie po prostu i widokowo też szlak spełnił moje oczekiwania. Natomiast druga część, drugiej części wolałbym nie pamiętać. <laughs> Tak jak schodzenia, tak jak schodzenia i wchodzenia na Lubogoszcz, tak samo właśnie tej drugiej części dzisiejszego dnia. No co, ja zaraz będę w Myślenicach. Żegnam się z Państwem. Do zobaczenia następnym razem. Hola, hola, nie tak szybko. Jak się podobało, zostaw łapkę, zostaw komentarz, zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych wypraw. Na razie.